No i właśnie, często się zdarzają takie sytuacje, że są gromadnie. No na przykład, no tu dwa wyciągnąłem. Ten zjedzony przez ślimora, ale obok trzeba patrzeć pod nogi. Jest czwarty, tu jest piąty. O, tego nie zauważyłem, tu jest szósty. Tu obok jest malutki, rośnie. Siódmy. O, proszę bardzo, następny, ósmy, ale przykrywamy. Dalej. Tu był dziewiąty, ale łeb ktoś zeżarł coś. Tu był dziesiąty, ale łeb zeżarty. Tu był jedenasty, łeb zeżarty. No i tak można to samo. Obracam się z drugiej strony i kolejny. I tu jeden, i tu jeden, i tam jeden. No po prostu wysypały się grzyby.